Witamy z powrotem po dniu Dzień Ojca. Przygotowaliśmy ciąg dalszy. Ok, dobra, okej, dobrze, nie mamy czasu. Pora czytać tego Tytusa, jak został malarzem. No to zaczynamy. Na drugi dzień. Uwaga, czytam zadanie numer trzecie. Zastęp urządzi polową stację obsług pojazdów. Stacja polowa chyba powinna być na polu, ale na jakim? Tu pole owsa, tam jęczmienia chyba. Tam nie na polu koniczyny. Zrobię sobie jakiś płotek. Burek, bierz szkodnika. Reklama gotowa, motoserwis. O, nieładnie tak panowie, że harcerze w jednym miejscu budujecie, w innym niszczycie złapania. Pewne Tytusa. Zamknąłem go w kurniku. Wypuszczę, jeśli zapłacicie wdeptaną koniczynę.
Wychodzi z disco jeden facet, ma oczy rozmazane rozpaczy mgłą.
Przepraszamy, ale Tytus nie jest jeszcze całkowicie człowiekiem. Kukuryku! Jestem Tytus! Weszłem!
Forsę przyjaciół i dziewczynę swą.
On skoguciał. Nie tylko od koguta nauczyłem się od piania.
Teraz już tylko o jednym marzy: odnaleźć własny dom.
Człowiek nie powinien pomijać żadnej okazji do nauki. Wiecie, jaka jest różnica między kukuryku a kikoryki? Albo o której godzinie pieje się kukuryku na ręczniku z kreską?
Odnaleźć własny dom. Kręci się tutaj samotna dziewczyna. Często mi mówi: czołgaj szluga dalej, z nią nic nie wygrasz, a dużo stracisz.
Nieważne, za sto lat. O, uwaga na stanowiska, nadjeżdża pierwszy klient, motoserwis. O, przyjechała dziadek, babcia.
Wszyscy ją znają, to wiosny sky.
Ma na imię Henryk i Aleksandra.
Teraz już tylko o jednym ona marzy: odnaleźć własny dom.
Proszę sprawdzić świecę i umyć pojazd. Proszę państwa, odpocznę przy kawce. Za dziesięć minut będziemy gotowi.
Odnaleźć własny dom.
Nie grzeb tam turystom, tylko czy świecę. Dobra, Romek, znalazłem tylko latarkę. Znasz się na motorach jak, jak żaba na trampolinie. Myj pojazd, a rozgubię świeca. Ty jesteś motor jak długopis bez kulki. Myju, myju, chlastu, chlastu. Nie mam rączek. Ojej, sorry. Yy, nie mam rączek desu. Czyste mycie skraca życie. I gotowe. Samochód jak nowy. Płacą państwo za usługę pięćdziesiąt złotych.
Krąży tutaj nadziewany szmalem, z żurnala wycięty modelowy gość.
Państwo nie zamknęli okien, nie nasza wina. Proszę spocząć przy kawce. Zaraz wysuszymy pojazd za dziesięć minut.
Miał wokół siebie pełno towaru, tak fajne dziewczyny, że brała mnie złość.
Proszę, oto herbata. Wyschnie może państwo poczytają sobie komiks o naszych przygodach, bawiąc uczy.
Pchał się brutalnie na czubek drabiny, przepadł dopadły go większe rekiny.
Wysuszyłem. Bardzo przepraszamy, zwrócimy koszty. Nareszcie jesteśmy wolni, możemy zacząć nowe życie, będziemy skakać, kwiatki wąchać.
Czasem tu jeszcze jego dziewczyny topią w kieliszkach łzy.
Nie będziemy już siedzieć puste jak sardynki. Masz szczęście, Tytus, mogliśmy ci płacać odszkodowania aż do natury.
Teraz już tylko o jednym one marzą: odnaleźć własny dom.
Zgłaszam upadek przedsiębiorstwa. Wiesz, kto ma szczęście? Jest takie przysłowie.
Okej, mam zadanie, baczność.
Odnaleźć własny dom.
Następne zadanie jest wyznaczone przez leśnego przegląd rambu wybudać ścieżkę zdrowia pracy, rozejrzyj się.
Patrzę z mej budy dysk dżokeja na tłum wirujący jak jastrzęb mgły.
Mnie ścieżka zdrowia niepotrzebna, nic mi nie dolega. Wyjdę na drzewo, zjadę, sturlam, skarby, jestem zdrów.
Kiedy nad ranem wracam zmęczony, jeszcze mną szarpie dyskoteki rytm.
Tak, ale poważny jest na stanowisku stoiska górki na pazurki, prestiż.
Wtedy już tylko o jednym marzę: odnaleźć własny dom.
Nie wiem, co to przecież to nie, ale będzie dziura i wybudujemy taką ścieżkę zdrowia po jej przejściu. Następowe odechcie się wydawać, niestety rozkaże. Słusznie, melduję, że ścieżka gotowa.
Odnaleźć własny dom.
Dziękuję bardzo. Ścieżka zaczyna się niewinnie wejście na bazę powolny start. Ścieżka zdrowia. Przyroda. Drap się po linę. Nie wydostanę się stąd! Potrenujesz, to dosięgniesz. Nie dosięgnę liny! Nie dostanę się wyżej zapora, jak przecież okrętom szczurom. Rozbuja się na linę. Tędy nie zejdziesz, musisz wracać na górę, bo tam są węże, psiki, glizdy. Na dole węże i góry niebo, ale do czego ta linka? To wyrzutnia, naciągnij linkę. Teraz na batutę. Dal mam oprale i koniec ścieżki zdrowia. Dziękuję. Okej, ciąg dalszy, coming soon. Życzymy miłej wakacji.